Widzowie, wy wiecie, że ja dawno nie nagrywałem takiego filmu i wy wiecie, że niby wam coś obiecałem dwa dni temu, ale to wam obiecał, poczekajcie, zaraz wam pokażę. To obiecał wam on, a nie ja. No i dzisiaj mamy ostatni odcinek ze sklepu Play i sprawdzimy, co się stanie, jeśli piszemy koniec. Zapraszam. No dobra, wpisujemy koniec. Mamy grę o koniach. No dobra, no. Horse Riding Tales Ride with Friends. DreamWorks Sprite Riding Free Stickers. Hoverse. Darmowa gra o hodowli koni. Horse Stable. Herd Car Simulator. Ultimate Horse Family Survival Simulator. World of Wild Horse Survival Simulator. Flying Horse Taxi. Koniec świata, animowane tapety. Mia Me with the Horse. Horse Run. <laughs> House World. Stickman narysuj animację. Ubieranie kucyków i jeźdźców. <laughs> Horse Family Animal Simulator trzy D. trzy D? O nie! Horse Games. Mother Earth. Ej, to wygląda. To jest coś dziwnego, co później zainstaluję pewnie. Princess Horse Carriage trzy. Koni jazda konna Simulator trzy D. Oszuka. Flying Horse Buggy Taxi Driving Transpo. Pixie the Pony. Polskie walki polityczne. Dobra, koniec tego dziwnego filmu. Życzę wam szczęśliwego nowego roku. To jest ostatni odcinek z tej beznadziejnej serii. A bezsensowne gry zaczynamy od następnego roku. No i trzeba oddzielić te dwie serie. Teraz już. A więc usuwamy sobie playlistę Google Play i and y, bezsensowne gry i rozdzielamy to na bezsensowne gry i Google Play. Do następnego odcinka, który pewnie będzie jutro może, jak y, wstawię ten odcinek, który niby miał być wczoraj. Cześć.